No i nagrywamy drogę z hotelu, basenu na plażę. Tu można zejść takim zejściem albo schodami. Zrobimy schody tym razem. Schodziłem wcześniej. Pogoda ładna, słoneczna, trzydzieści stopni obecnie. Tu jest kort tenisowy. Po trasie takie ładne kwiatki. Dalej schodzimy jeszcze niżej. I dobrze, i znowu kolejny kierunek. Tutaj taki widok. W tę stronę tam jest taka mała plaża. Idziemy tutaj dalej. To już zejdziemy może tutaj tym zejściem. Tu z lewej strony są schody, a my tutaj z prawym takim zejściem zejdziemy sobie. No dosyć tak nawet się dobrze schodzi. Nie jest tak źle. O, a to są te schody właśnie. Można byłoby schodami. I tam widać samolotek leci. Także tu latają samoloty. Nie wiem, czy dobre zbliżenie. Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Akurat chyba się gdzieś schował. Dobrze, idziemy dalej. I to kolejna część plaży.
Narzucało trochę glonów. Wczoraj tego nie było, powiem szczerze. To przez noc wyrzuciło tyle. Trochę zjadło tutaj też lądu. Idziemy dalej, jeszcze dalej. Spróbujemy dojść do samego końca. Super. To już jest taka część, bym powiedział, mocno prywatna. Okej. Leżaki jakieś są tutaj, hotelowe zresztą. Całkiem jest fajnie. Zaraz będziemy moczyć nogi. Jeszcze dojdziemy dalej, dalej trochę. Tutaj to już jest w cieniu. To jest końcówka. To już są skały. Mały tutaj ogląd na wszystko. Tamtą.